Dzień dobry, jesteśmy na wystawie Marty Nawojczyk, Szlaczkowy Świat Marty. Jest to pierwsza wystawa indywidualna artystki, która związana jest z galerią i pracownią ArtBrut od 2009 roku. Na wystawie prezentujemy prace, które powstały specjalnie z okazji tej prezentacji indywidualnej, ale też prace archiwalne. Marta jest artystką, która w swojej twórczości najchętniej posługuje się kredkami, flamastrami i farbami. W swojej pracy zapełnia płaszczyzny papieru, jak i obiekty i tkaniny charakterystycznymi dla siebie szlaczkami. Można to też nazwać ornamentem lub znakami graficznymi. Jej prace są albo bardziej zagęszczone, albo artystka zostawia w zależności od własnej decyzji płaszczyzny papieru niezapełnione. Tutaj widzimy zarówno paski, które są takimi bardzo ważnymi elementami jej twórczości, takimi osobistymi bardzo przedmiotami oraz realizacje na flizelinie, które są nowością w pracy Marty, bo to chyba pierwsze jej prace, które są realizowane w takich dużych formatach. Jestem opiekunką artystyczną wystawy Marty, dlatego od początku do końca pomagałam i współpracowałam z nią nad realizacją wystawy. Tytuł wystawy właściwie wymyśliła Marta. Szlaczkowy świat to takie sformułowanie, którym posłużyła się w trakcie pracy. Wydaje mi się, że on bardzo dobrze oddaje charakter wystawy, na którym znajdują się również takie różne przedmioty domowe, jak wałek do ciasta czy deska do krojenia, którą Marta pomalowała i zapełniła z charakterystycznymi dla siebie znakami. W trakcie pracy nad wystawą wspólnie z Martą i zespołem Galerii ArtBrut zastanawiałyśmy się, co najlepiej oddaje charakterystyczne dla jej twórczości cechy, takie jak rytmiczność, kolor, pewne zorganizowanie przestrzeni. I wpadliśmy na pomysł, żeby ten niewielki korytarz, w którym się znajdujemy, Zapełnić odbitkami z szablonu, który został zaprojektowany na podstawie dwóch jej rysunków. Ta płaszczyzna, może trochę klaustrofobiczna, wydaje się być ciekawym sposobem interpretacji prac Marty i przełożeniem jej na trochę inne medium niż zazwyczaj. Jedną z takich ważniejszych prac, którą pokazujemy tutaj na wystawie, jest realizacja dźwiękowa z 2017 roku, przygotowana we współpracy z Krzysztofem Koniecznym, na której słyszymy Martę i jej mamę wykonującą fragment opery. Jest to dla Marty i dla jej mamy bardzo ważna praca, ponieważ też pokazuje ich wspólne zainteresowanie muzyczne. Mama Marty była śpiewaczką operową, zresztą dalej aktywnie działa w chórze, a Marta jako dziecko uczestniczyła i pomagała jej w trakcie pracy, towarzysząc w trakcie prób w operze we Wrocławiu. Pracy dźwiękowej towarzyszy krótka animacja, na której też pokazujemy Martę w trakcie pracy nad wystawą. Wracam też jeszcze do tego aspektu związanego z muzyką i z dźwiękiem, ponieważ część realizacji Marty, albo właściwie jej wszystkie realizacje Marty, te szlaczkowe i ornamentowe, mogą przypominać osobom, które zajmują się muzyką zawodową, zapis muzyczny, zapis nutowy i też część z nich realizowana jest na papierze nutowym, co też pokazaliśmy na wystawie.
Szlaczkowy świat Marty to też globusy, które prezentujemy tutaj na samym początku ekspozycji, zaraz przy wejściu do przestrzeni galerii. To cykl prac, który powstał specjalnie na wystawę i pokazujemy go po raz pierwszy. Marta zapełniła globusy swoimi szlaczkami. To też jest bardzo ciekawe, że ten jeden tutaj jest podświetlany i każdy z nich jest innej wielkości, co wydaje mi i Marcie też bardzo właśnie takim ciekawym elementem. Artystka bardzo lubiła w trakcie pracy też zestawiać je między sobą i komponować i też eksperymentować, jeżeli chodzi o relacje tych trzech obiektów. Oprócz tych wszystkich obiektów, przedmiotów domowego użytku, pudełek, poduszek, stolików, o których mówiłam i które też pokazujemy na wystawie, na tej ekspozycji nie mogło zabraknąć tych prac, które są takie najważniejsze, ale też nad którymi najczęściej pracuje artystka, czyli prace na papierze. Tutaj na przykład pokazujemy trzy z nich. Te dwie u góry powstały w 2017 roku. Pokazują właściwie też bardzo dobrze oddają to, co jest ważne dla Marty, czyli pewien taki ciekawy zestaw kolorystyczny, znaki graficzne, też to zapełnienie przestrzeni, o której mówiłam, czyli taka niedosłowność, pozostawienie pustej kartki papieru, ale też pracę z okresu pandemii, która powstała w 2020 roku. Są to właściwie dwa rysunki, widok z okna 1 i widok z okna 2, które Marta narysowała, o ile wiem, od jej mamy zaraz na początku pandemii, wiosną tamtego roku. Zachęcam Was wszystkich do obejrzenia dokumentacji wystawy, którą znajdziecie na stronie Galerii i Pracowni ArtBrut we Wrocławiu oraz na jej mediach społecznościowych. Jeżeli będzie to możliwe i galeria będzie otwarta, to zachęcam do zwiedzenia wystawy. A na sam koniec chciałabym bardzo podziękować Marcie Nawojczyk, z którą świetnie mi się współpracowało, oraz całemu zespołowi Galerii i Pracowni ArtBrut, szczególnie producentce wystawy Dominice Łabądź oraz wszystkim osobom, które były zaangażowane w pomoc i realizację ekspozycji. Jest to pierwsza i mam nadzieję, że nie ostatnia wystawa indywidualna Marty. Myślę, że wszystkim tym osobom, które interesują się jej sztuką, powinny śledzić właśnie media społecznościowe i na pewno wkrótce dowiemy się o jakichś kolejnych jej realizacjach i działaniach.